Dobry wieczór. Witam w kolejnym odcinku, w kolejnym wideo poświęconym technologii Mind Control. <clears throat> Dzisiaj chciałem poruszyć inny temat związany, nie wiem, czy wy tak macie, ja zaobserwowałem to w sumie niewielkiej ilości osób, bo nie mam kontaktu z dużą ilością innych targetów, tak, Osob, osób, które są nękane i torturowane w sposób, jaki wiecie, pod kontrolą umysłu. Oni to nazywają kontrolą umysłu. Ja to rozgraniczam na, na dwie części, tak? Pierwsza to jest kontrola, czyli zapobieganie normalnemu tokowi, sposobowi myślenia, wolnemu, w taki, który byśmy po prostu, że tak powiem, wykorzystali, nie mówię całą pojemność naszego mózgu, bo, bo to nie wiadomo, naukowcy określili to w procentach od trzynastu chyba do dwudziestu sześciu procent u ludzi superinteligentnych, co już jest chyba maksymalnie. Niemniej, ja wiem, jak ja kiedyś miałem, jak byłem młody, prowadziłem z jedną, czy znaczy w sumie z kilkoma osobami dyskusję i w pewnym momencie się zablokowałem. Nie wiem czemu. Wszystko mi dobrze szło, tamte osoby, wiele osób powiedziało, że odpadamy, tak, do tego momentu. Została chyba jedna osoba, chciałem pójść dalej i nagle stop. Dlaczego? Wtedy sobie po prostu z tego sprawy nie zdawałem, o co tutaj chodzi. W tej chwili no, podam wam głupi przykład, znaczy głupi, widzicie, to jest też gra słów, tak, bo przykład absolutnie nie jest głupi, przykład jest przykładem, tylko my używamy złych słów, tak, nie, nie proporcjonalnych do, do właściwej zaistniałej sytuacji, czy do określenia tego, co się chce powiedzieć, tak? Ja też się muszę naprawdę zastanawiać i mówić szybko w zasadzie, bo dźwięki są cały czas. Nie wiem, czy szumy widać na wideo, na pewno jak się przyjrzycie, to z góry lecą nade mną, widać je bardzo dobrze, zwłaszcza przy tym świetle. I czasami chcę powiedzieć jakieś słowo, słuchajcie, nie zajmuje to nawet ułamka sekundy. Ja wiem, że to słowo jest, mam go na końcu języka to słowo i, i nie ma, poszło, poszło. Wczoraj miałem taką samą sytuację. Chciałem zapisać kilka rzeczy, miałem je w głowie, spokojnie. Częstotliwości przeszły do bardzo wysokich. Koniec, kropka. Nie ma o czym mówić. Zero. Ja już nie mówię, że są różne sposoby. Teraz ja odbiegnę troszkę od tematu, bo to jest też bardzo ważne, co chciałem powiedzieć. Po pierwsze mamy implanty w uszach. To jest raz. W zębach dwa. Na czole mam też trzy. Płyn specjalny wstrzyknięty do krwi to jest cztery. I to się wiąże z tym, co chemista rozsiewa po prostu. Ja to mam skondensowane w swoim ciele, wyobraźcie sobie. Więc Jeżeli nie ma kontroli naziemnej, czyli z osób, które, grup, tak, tak, tak to wszyscy nazywają, które są wokół nas, tak, bezpośrednią kontrolę sprawują nad nami. Jeżeli jest jakiś problem, oni mają techniczny, coś takiego, czy komputer jest zablokowany yy, i natężenie dźwięku maleje lub po prostu czasami, ja nie mówię zanika całkiem, bo tego nigdy nie miałem, z tego prostego względu, że satelita cały czas nadzoruje, tak? Więc przeskakuje, przeskakują jedno, z jednego na drugie. Więc są różne sposoby, żeby po prostu, jak nie jedni, to, to w drugi sposób jesteśmy blokowani, tak? I to jest kontrola umysłu ze względu na, na to, żeby nie mieć jakiegoś dobrego pomysłu, po prostu naturalnie dobrego pomysłu, czy dobro, dobrego rozwiązania na to, ja już nie mówię superlogicznego, tak, bo, bo przy tym, co się dzieje, czy mamy stalking, czy nie, pomijając już to, że jest system inny całkowicie, o którym nie będę mówił, bo, bo po prostu nie chcę przegiąć, to nie ma o czym mówić, tak? W tej chwili właśnie już czuję ucisk na przykład na czole, tak? I tak jakbym po prostu został wybity całkowicie z tego, co chciałem powiedzieć. Więc oni się już boją i chcą w tej chwili to, co ja mówię, żebym przeszedł na inny temat, tak? Powodują już pisk na przykład w lewym uchu nasila się jeszcze bardziej, żebym nie powiedział tego, co chcę. Po prostu blokują. Już to jest zablokowane. I to nie jest to, że jestem zestresowany, że ktoś jest chory, że ma Alzheimera i tak dalej, i tak dalej. Bo takie choroby po prostu są. Niby. Nie wiadomo, czy to jest, czy nie. Wcześniej takich chorób nie było, tak? Ludzie byli jacyś pokrzywieni i tak dalej, i tak dalej. Ja to mówię cały czas uszkodzenia mechaniczne, co ludzie mieli. A my mamy całkowicie co innego, jesteśmy blokowani. A to, że oni upodobniają sobie yy, choroby, które lekarze tam od lat sobie odkrywali, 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 a najpierw były wiadomo, nie wiem, czy wam wiadomo, tabletki, a dopiero potem choroby, bo tak jest cały czas, to napędza całą koniunkturę, więc tutaj absolutnie nie ma o czym mówić, tak? I szczerze powiedziawszy, już w tym momencie, przy tym natężeniu fal, nie jestem wam w stanie yy, opowiedzieć tego dalej, tak? Tego, co chciałem przekazać. Nie ma szans. Więc yy, tutaj ja wam powiem tak, chodzi też o wyrozumiałość innych osób, innych targetów względem nas. Naprawdę. Ja wiem, że to trzeba niesamowitą ilość cierpliwości. Tylko że jak ktoś to widzi, co się dzieje wokół niego, jest tego świadom, To ja wam powiem, że anielska cierpliwość razy tysiąc to czasami by nie wystarczyła. Naprawdę. Ja już nie mówię, że ludzie robią głupoty. Czy, czy się martwią kogoś i tak dalej, czy dzwonią kilka, kilkanaście razy, bo, bo taka jest prawda. Zważając na to, co się słyszy e, wokół, poprzez fale, tak, poprzez głośniki w uszach, e, poprzez e, urządzenia, widzieliście na pewno na internecie e, tą, jak to nie wiem, jak to nazwać, tak, tą płytkę, tak, przez którą, za którą stoi osoba i mówi do mikrofonu, a dźwięk leci w dali, tak, tak jakby był ktoś przy nas. Więc też mają kilka sposobów, tak? Przekształcają słowa. To jest następna rzecz. To jest normalnie szok. Szok. Ja już nie mówię, że chcą mnie wsadzić do więzienia, mówią, żebym szedł do szpitala. Nie mówiąc już o tym, że ja dzwoniłem do mojej rodziny, słuchajcie, do mojej rodziny, jak byłem na ulicy, bo skończyły mi się pieniądze, pracy nie mogłem znaleźć. Znalazłem pracę do normalną mikrofalówką, słuchajcie, zaczęli mnie tak tłuc, że wylądowałem w szpitalu dwa razy. Dwa razy. Ja bym nie przeżył po prostu. Najnormalniejszą mikrofalówką. Więc tutaj nie ma całkowicie o czym mówić. Nie ma całkowicie o czym mówić. Rozumiecie? W ten albo w inny sposób to bandyci tak generalnie robią. Programy rządowe są całkiem inne, jakie oni na, na nas narzucają. Bandyci na, niszczą za pomocą mikrofal białko i nasze szare komórki. Ja od jednego badania krwi, bo kiedyś często robiłem poprzez jedną osobę dosyć badania krwi i z dwunastu tysięcy chyba białych krwinek, słuchajcie, w ciągu dwóch tygodni, bo z, chyba z, nie pamiętam, co się stało z wynikami, czy lekarz mnie wysłał jeszcze raz, bo chciał coś innego, e, inne, inne dane uzyskać e, z krwi, tak, do lekarza. Spadło mi do mniej niż sześciu tysięcy krwinek, tak? Więc tutaj nie ma o czym mówić. Oni są, są kompletnie bez skrupułów. Bez skrupułów. A to, że są bandyci, to bardzo dobrze słychać, bo nie wiem, jak coś, już nie chcę ich nazywać brzydko, tak? Bo staram się nie, nie, nie używać takich słów, bo z kolei diabły, które mamy na sobie, to jest jeszcze całkiem co innego. Yy, po prostu oni to tym się cieszą, tak? Yy, na przykład odgłosy sówki i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj to nie ma o czym mówić. Na pewno się ucieszą z tego, co mówię, bo dobrze ich słychać czasami po prostu tam, jak krzyczą na zewnątrz, tak? To wszystko na dzisiaj. Nie wiem, czy coś zapomniałem, czy nie. Obejrzę ten, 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 ten film, który przed chwilą nagrałem. Proszę, piszcie komentarze, czy macie to samo, czy nie. Nie bójcie się. Wiem, że też są kasowane. Niemniej czekam na wasze, na wasze uwagi. Niewiele osób też się na, na to decyduje, ponieważ się po prostu boją. Ja wiem na przykład, że du- bardzo dużo osób ogląda posty, ale niewiele decyduje się na komentarz. Ze względu na obawę, żeby nie były na nich wywołane jakieś represje po prostu. I teraz wracając do braku zrozumienia, ja nie mówię, że, że jest potęgowane, właśnie to chciałem też mówić o tym, że, jest, że są potęgowane obawy, bo są. Tylko, ja powiem jedno, do wielu osób zapomniał W, jak cielęciem był. A nie dosyć, że zapomniał, jak niektórzy mężczyźni, też nie będę wymieniał z imienia i nazwiska, robią wprost przeciwnie. Jeszcze się przyznają później, że są z innych organizacji, które nas nękają. To jest czysta kpina. A do nas wy, wy, wy stosują oszczerstwa. Najzwyklejsze oszczerstwa. Więc yy, prawdziwy target jest prawdziwym targetem. Ten, co ma umrzeć wkrótce, to umrze. Zresztą dzisiaj miałem taką informację, że niedługo, yy, nie wiem, czy prawda, czy nie, yy, wiem, że to się też nasila i to, co się dzieje z ludźmi, słuchajcie, bo, bo są stalkerzy i, i jest, yy, że tak powiem, w cudzysłowie Matrix, tak? Bo jest, ja tak to odbieram przynajmniej, widzę, co się dzieje. Chyba że zaangażowanie naprawdę jest tak duże finansowe wokół nas, że naprawdę, yy, tak jak w filmie The Game na przykład, musieliby zaangażować niesamowitą ilość osób, które by się kręciły wokół nas tylko, tak? Byłyby tak zwanymi statystami i wykonywały polecenia tych, którzy nas gnębią. Więc yy, czasami jest to prawie niemożliwe, zważając też na to, jak, jak inaczej wygląda nasze oddziały, znaczy oddziaływanie na nasze osoby, tak? Jest to problem dużo głębszy i ja osobiście wierzę, że jest system, który, który nas głębi, system satelitarny po prostu. Ja już nie mówię, że go odkryłem, co i jak nie powiem. Dosyć szybko, mniej więcej miesiąc czasu mi to zajęło, nawet nie. Bez przechwałek, to już nie o to chodzi, żebym się chwalił po prostu. Logicznie zacząłem działać i myśleć i po tym okresie, jak mnie nie walnęli, że tak powiem, w czajnik, żeby było troszkę zabawniej, a do śmiechu mi w ogóle nie jest, tak szczerze powiedziawszy, to tutaj nie ma o czym co mówić. I w osoby jeszcze, to jest też bardzo ważna rzecz, wokół nas, bo ja o rodzinie też mówiłem, że nie miałem pieniędzy i tak dalej, to taka uwaga padła, żeby iść do szpitala. <laughs> Słuchajcie, więc to, to, to już nie mówię, tak? Pomijając to, że już buntują też inne osoby i nie potrafi ktoś zrozumieć, ile jest jeden plus jeden, a to jest po prostu dwa.
Najzwyczajniej w świecie. Ja wiem, że też blokują. Tak samo jak i jestem w pracy na przykład. Taka jest prawda. Słuchajcie, puszczą takie fale, e, ucisk na głowę, że człowiek jest, jak nie mówię, że zamulony, tak? I, i ta osoba, o której teraz ja myślę tak naprawdę tutaj, stąd, sama mi to mówiła. Tylko że być może zapomniała. Albo jest zablokowana już na to, co kiedyś miała. Że ludzie mówili wokoło, a ta osoba nic nie słyszała. I tu jest teraz kwestia zrozumienia tego w stosunku do innej osoby, a nie nerwy. Cały czas po prostu. Więc ja mówię cały czas, targeci muszą mieć super anielską cierpliwość i być dla siebie bardzo wyrozumiali, bo jeżeli nie, to doprowadza tylko i wyłącznie do konfliktów i do tego, że jedni od drugich, od drugich się odsuwają. Po prostu. Na razie tyle. Nie wiem, czy będą następne nagrania, ponieważ jak zwykle ja tak mówię, zresztą inna osoba też, że byle do jutra, byle dożyć się, podnieść z łóżka i tak dalej, iść do pracy, czy wykonywać jakieś czynności takie, jakie macie, tak? No miejmy nadzieję, że tak będzie, bo musi też komuś jeszcze na tym zależeć, tak? Żeby miał jakieś, jakąś, jakąś motywację, których jest coraz mniej w zasadzie. Pozdrawiam Was wszystkich, życzę spokojnego wieczoru, bo akurat jest wieczór u mnie w tej chwili. Przepraszam, że leżę, ale yy, dzisiaj miałem też troszeczkę ciężki dzień i po prostu trzymajcie się, powodzenia Wam życzę i być może do następnego razu. Kłaniam się, na razie.